Cześć, dzień dobry, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku. Inwestuj we własne zdrowie. Przygotujcie taśmę theraband. Dzisiaj poćwiczymy z, z taśmą theraband. Będziemy ćwiczyć naszą górną część ciała, nasze ręce, aby były silne i aby nas wspierały codziennie. Lecz zanim zaczniemy, pozwolę sobie na szybką autoreklamę. Jak zwykle zapraszam Was na pobyty regeneracyjne, pobyty zdrowotne do naszego kameralnego sanatorium bądź też uzdrowiska. Link znajdziecie w odnośniku, w opisie filmu i zapraszam Was serdecznie na ćwiczenia dzisiaj z taśmą theraband. Tak jak wspominałem wcześniej, przygotujcie sobie taśmę theraband, rozplećcie ją mniej więcej w środku, ustabilizujcie na samych stopach i zawińcie wokół rąk, bo będziemy robić zwykłe takie ćwiczenie z delikatnym skłonem w przód i będziemy pociągać trzydzieści sekund taśmę do góry, tak jakbyśmy chcieli podnieść siatkę z zakupami. Pamiętajcie, plecy proste i tutaj fajnie będziecie czuli, jak pracują całe plecy. Wykonujemy trzydzieści sekund każde ćwiczenie. Ja będę co jakiś czas spoglądał na operatora, co by mi wskazał, ile czasu zostało. trzydzieści sekund i zostało nam cztery, trzy, dwa, jeden. Zostajemy w tej samej pozycji. Możemy delikatnie, mocniej naciągnąć gumę i będziemy prostowali nasze ciało. Czyli skłon i prostujemy. I znowu trzydzieści sekund. Robimy z napięciem. I zostało nam cztery, trzy, dwa, jeden. Zostajemy w tej samej pozycji. Znowu stabilizujemy sobie tak jak wcześniej. I teraz tylko uginamy ręce w ten sposób. Staramy się przytrzymać, żeby łokcie były dosyć blisko naszego tułowia i unosimy, zginamy w stawach łokciowych, tak żeby mięsień ramienny i także dwugłowy ramienia fajnie nam popracował. Jeśli jest za ciężko, odwijacie sobie gumę. Jeśli jest ok, no to robimy trzydzieści sekund.
No, będziecie czuli dzisiaj dosyć fajnie ręce. Popracują Wam. Fajnie zrobić taki trening raz w tygodniu. Fantastycznie wzmocni Wasze kończyny górne. Dwie, jedna. Zostajemy w tej samej pozycji. Delikatnie większy rozkrok. Rozplatamy gumę. Możemy ją trzymać w ten sposób. Ja preferuję ją zawinąć. Jak jest Wam wygodniej. I będziemy teraz unosić w ten sposób do góry. I znowu trzydzieści sekund. Fajnie popracują Wam mięśnie naramienne tutaj w tym ćwiczeniu, także mięśnie piersiowe. I zostało nam trzy, dwa, jeden. Guma zostaje w tym samym miejscu, czyli na dole. Tym razem jedna stopa stabilizuje. I będziemy chcieli, tak jakbyśmy chcieli wziąć coś z ziemi i wyrzucić ku górze, czyli i obracamy. Bierzemy coś ze stołu i dajemy do góry. Fajne ćwiczenie funkcjonalne z napięciem gumy. trzydzieści sekund. Zostały nam trzy, dwie, jedna i przekładamy na drugą stronę. Wykonujemy to samo ćwiczenie, czyli delikatne napięcie. Regulujcie sobie, jeśli dla Was jest zbyt ciężko, no to wtedy troszkę większy upust zostawcie tutaj. Czyli znowu do góry, jakbyśmy sięgali i z delikatnym skrętem tułowia wyciągamy taśmę ku górze. Zostało nam cztery, trzy, dwa, jeden. Zostawiamy gumę cały czas pod prawą stopą, którą kierujemy delikatnie do tyłu i będziemy tylko teraz w przód unosić kończyny. Nasze kończyny górne, czyli ręce, unosimy w przód. Oj, będziecie czuli ręce po tym treningu, to Wam gwarantuję. Pamiętajcie, delikatne zmęczenie mięśni nie jest złe. Budując naszą masę mięśniową, wpływamy na, zapobiegamy osteoporozie. Zostały nam dwie sekundy i zmieniamy nogę. Czyli to samo, przekładamy delikatnie w tył. O, teraz się zaplątałem. <laughs> Dobra, i wyciągamy, prostujemy ręce ku górze, zginamy ku górze.
trzydzieści sekund. Już czuję, jak ręce delikatnie pracują, już są delikatnie zmęczone. Dobry znak. I zostało nam pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zostawiamy gumę cały czas na dole, stabilizujemy ją, podciągamy ku górze i teraz ręce unosimy w ten sposób ku górze, jakbyśmy chcieli podnieść torebkę ku naszej głowie lub ciężar na wyższą półkę. I znowu trzydzieści sekund. Zostało nam trzy, dwa, jeden. Zostajemy w tej samej pozycji. Możemy delikatnie popuścić tą gumę, <laughs> tylko że nie w spodniach, tylko tutaj naszym do ćwiczenia. Jeśli chcecie, możecie zawinąć, nie, nie musicie. I będziemy, wykonujemy delikatny skłon z unoszeniem rąk ku bokowi, albo bocznie, delikatnie je odwodząc. Poczujecie wszystkie mięśnie tutaj pleców, równoległoboczne. Także zaangażujecie też ten stożek rotatorów. I trzydzieści sekund, z których nam pozostało trzy, dwa, jeden. I rozplatamy gumę. Łapiemy ją sobie tutaj z przodu. Możemy zawinąć. I tylko będziemy wykonywać rotację do zewnątrz. I trzydzieści sekund, łokcie ustabilizowane przy tułowiu i wykonujemy rotację do zewnątrz. Tutaj fantastycznie będą pracowały rotatory. Zostało nam pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pozostajemy w tej pozycji cały czas. Możemy poprawić pozycję gumy. Ja sobie zrobię troszeczkę bardziej. Wyciągamy ją ku górze i teraz będziemy rotować rękę na zewnątrz. Zauważcie, tutaj ta ręka rotuje się w ten sposób. Ta stabilizuje cały czas, a tutaj tą rotujemy.
Zostało nam pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. To samo wykonujemy z tej samej strony, z drugiej <laughs> strony, przepraszam Was, czyli ręka rotuje się na zewnątrz. Stabilizujemy tutaj gumę tą drugą ręką. Powiem Wam, czuję już też ręce. Myślę, że Wy też będziecie dosyć fajnie czuli dłonie i całe kończyny górne. Fantastycznie wzmocni Wasze obręcze górne, barkowe. Zostało nam trzy, dwa, jeden. No i na dzisiaj myślę, wydaje, że skończymy ostatnim ćwiczeniem, żebyście nie byli zbyt bardzo wyeksploatowani przez ten program. Dłonie w ten sposób układamy i będziemy starali się rozciągać gumę w jednym kierunku po skosie, czyli ręka ciągnie do góry i do dołu. Zostało nam pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zrobimy to samo, ale z drugiej strony oczywiście, żeby wszystko fajnie miało swoją równowagę. Wyciągamy jedną dłoń ku górze, drugą staramy się wyprostować i ku dołowi ściągnąć. Zostało nam pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i kończymy na dziś. Mam nadzieję, że ten program Wam troszeczkę dał popalić. Czujecie swoje kończyny górne, całą obręcz barkową, bo ku temu ten program ma służyć. Ja Wam dziękuję serdecznie za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie kciuka. Zapraszam Was na pobyty regeneracyjne, gdzie także będziemy ćwiczyli z taśmą theraband. Także będzie wplecione w program regeneracyjny. Jeśli coś, w opisie filmu znajdziecie odnośnik do naszej strony. Dzięki wielkie. Do następnego razu. Krzysztof Pielek, Siła Regeneracji i inwestujcie we własne zdrowie. Hej!